Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wysłuchajmy naszych ogłoszeń, a najpierw zaproszenia księdza biskupa Marka na święcenia diakonatu. Drodzy diecezjanie, w sobotę dwudziestego drugiego lutego o godzinie dziesiątej w trzech parafiach naszej archidiecezji odbędą się święcenia diakonatu. Świętego Krzysztofa w Tychach, Najświętszego Serca Pana Jezusa w Rybniku Boguszowicach oraz Ducha Świętego w Siemianowicach Śląskich Bytkowie. Módlmy się przy tej okazji, by Pan wzbudził nowych gorliwych pasterzy pełniących służbę w Kościele. Polecajmy również Chrystusowi, dobremu pasterzowi, wszystkich alumnów i wychowawców naszego seminarium. Z modlitwą i błogosławieństwem Marek Szkudło, administrator Archidiecezji Katowickiej. W poniedziałek rozpoczyna się zimowisko parafialne w Zakopanem. O dziewiątej fitness dla seniorów, o dziesiątej fitness dla mam i spotkanie, o dziewiętnastej spotkanie lektorów. W środę nie ma spotkania klubu seniora. W piątek o siedemnastej adoracja Najświętszego Sakramentu i piętnaście minut przed mszą koronka do Bożego Miłosierdzia. Z okazji roku jubileuszowego oraz stulecia naszej archidiecezji zapraszamy na jubileuszowe pielgrzymowanie do katedry w sobotę pierwszego marca. W programie o dziesiątej trzydzieści słowo o jubileuszu i historii katedry, o jedenastej modlitwa różańcowa, o dwunastej Eucharystia, o trzynastej piętnaście możliwość zwiedzania Panteonu po zakupie biletów. W związku z tym organizujemy wyjazd parafialny i zapraszamy do zapisania się chętnych w kancelarii lub online. Grupy zapraszamy w swoich strojach i ze sztandarami. Propozycje Centrum Formacji w Katowicach na następujące kursy czytamy w Kościele, Sobory, jak czytać mistyków, Kościół i objawienia maryjne oraz studium katechistów dla osób, które chcą towarzyszyć osobom i rodzinom przygotowujących się do sakramentów. Więcej informacji można przeczytać na plakatach, które są wywieszone. drugiego marca, w ostatnią niedzielę karnawału, po raz kolejny chcemy zaprosić wszystkich do parafialnej kawiarenki. Chętne osoby, które mogłyby upiec ciasto lub pomóc w obsłudze na miejscu, prosimy o zgłoszenie przez formularz lub w kancelarii. Przy okazji kawiarenki kuratorka Galerii Przepływ i autorka obecnej wystawy o tytule Spotkanie Jagoda Mitko-Ruć zaprasza na oprowadzanie autorskie. Galeria mieści się na pierwszym piętrze domu parafialnego. Organizowany jest wyjazd do Teatru w Cieszynie na Mękę Pańską szóstego kwietnia o trzynastej czterdzieści pięć. Koszt to sto złotych, zapisy w kancelarii. Propozycja dla dzieci na pierwszy tydzień ferii są to zajęcia z językiem angielskim, które w naszym wieczerniku poprowadzi Szkoła Językowa For Fun. Szczegóły na plakacie.